Szeptowisko. Bylica. Ziele mocne, gorzkie, a jednak święte. Wieszano ją nad drzwiami, wkładano pod poduszkę, szeptano do niej słowa ochrony. Wierzono, że bylica strzeże snu, odpędza zmorę, co siada na piersi, odpędza cień, co wchodzi w marzenia. Była matką ziół, pierwszą, najważniejszą strażniczką progu. Jej liście były jak dłonie, co odpychają zło. Jej zapach był jak tarcza, co broni duszę. Tak wtedy bylica była nie tylko rośliną, była opiekunką. A kto ją znał, ten nie lękał się nocy, bo wiedział, że strażniczka stoi u jego drzwi.